Cześć, z tej strony Tomek Dobosz z Gildii Gier Planszowych. Dzisiaj chcę Wam opowiedzieć o Sub, Subor, Sub, Suburbia Incorporated, czyli Suburbia Incorporated, dodatku do gry Suburbia. To jest polska wersja językowa, wydana przez planszóweczka kropka p l. Zastanawiacie się, kurde, co jest, chłopie? Mówisz o grze, a pokazujesz nam instrukcję, zamiast pokazać pudełko jak zawsze, jak, jak każdy normalny człowiek. Odpowiedź na to jest bardzo prosta. Suburbia Incorporated nie ma pudełka. A Suburbia Incorporated to było pięć, dobrze, tak, pięć, pięć wyprasek z kafelkami i z elementami do, do tego dodatku, po prostu zafoliowanych z, z instrukcją na wierzchu. Także w momencie rozpakowania tego i wrzucenia do gry <clears throat> e, <laughs> pudełka nie ma. Pudełko, pudełko to jest oryginalne pudełko od Suburbii. I w zasadzie to ma sens, tak? No, po, po co mi drugie, drugie pudełko do czegoś, co i tak będę wykorzystywał z podstawką, co zmieści mi się w podstawce. Całkiem, całkiem, całkiem rozsądne, rozsądne wyjście. Okej, Suburbia Incorporated. E, za chwilę pokażę Wam, jakie kafelki doszły, jakie mechanizmy doszły, bo to, bo to nie tylko nowe kafelki budynków, ale również, również pewne mechanizmy. No a potem krótkie podsumowanie. Zapraszam. No dobra, co mamy w Suburbia Incorporated? Co znajduje się w nowym, w pierwszym dodatku do Suburbii? Mamy tak, po pierwsze jest nowa plansza do ustawiania kafelków. Ta plansza jest do tego, aby grać z dodatkiem, ponieważ przypomina o konieczności wykorzystania bonusu i misji. Czym są bonusy i misje, zaraz powiem. Do tego mamy dwadzieścia sześć nowych kafelków. Jest tutaj dziesięć kafelków A, dziesięć B i sześć C. Do tego mamy dziesięć kafelków misji. To jest nowość w tej, w tym dodatku, nowa mechanika. dziesięć bonusów, również nowa mechanika. pięć nowych celów, to jest stara mechanika. I dwanaście Granic. Nowa mechanika, zaraz o niej będę opowiadał. Ale zaczniemy od, <clears throat> zaczniemy od tego, co jest, że tak się wyrażę, stare, czyli od nowych kafelków. No i mamy tak, Hala Stulecia to jest kafelek, który dostali gracze, e, którzy kupili pierwszą wersję gry z błędnie wydrukowanymi e, kafelkami e, i to dostali jako jakby przeprosiny od, od wydawnictwa. Mamy szary minus jeden dochodu, ale plus jeden reputacji za wszystko, co sąsiaduje. <clears throat> Oczyszczalnia ścieków, plus siedem reputacji, ale trzeba zapłacić dwa dolary za każdy żółty, który się znajduje. To jest również koszt wystawienia, więc jeśli nie stać was na to, nie wystawicie tego kafelka. A potem e, za każdy żółty, który się pojawia, trzeba płacić. Co my tu mamy? Nieruchomość inwestycyjna, plus jeden dochodu za każdy sąsiadujący domek i plus jeden reputacji, e, znaczy plus jeden koleś ogólnie. Wiecie co, ja sobie podłożę może to, może będzie łatwiej łapało potem e, ostrość. Wydział Ewidencji Ludności, to jest, to jest ciekawy kafelek. Weź pięć, mm, pięć punktów za każde inne miasto. To niedokładnie jest tak, bo gracz, który to wystawia, bierze sobie pięciu kolesi, pięć punktów za każde inne miasto, ale to każde inne miasto tych pięciu gości traci, więc bardzo mocny kafelek przeciw innym graczom. Cmentarz. No musi być miasto z cmentarzem, jako że cmentarz to ludzie nam giną, minus dwóch gości, minus dwa punkty, ale plus jeden dochodu za każdy sąsiadujący domek. No i mamy plan przebudowy. Kafelek gigant, za siedem dolarów go kładziemy, a potem możemy zastąpić nowym, dowolnym kafelkiem z rynku zupełnie za darmo. Nieważne, ile ten kafelek kosztuje i to nieważne, nie, nie, nie liczy się koszt kafelka, ani nie liczy się koszt ten górny. I proszę zobaczyć, to jest kafelek A. Kancelaria prawna, dwa dochody, ale dodatkowo pozwala punktować zremisowane cele. No rewelacyjna rzecz. Galeria handlowa też musi być w każdym mieście, plus dwa dochodu i plus jeden reputacji za każdy biurowiec. Galeria handlowa druga. Nowe budownictwo, plus dwóch ludzi za każdy sąsiadujący budynek dowolny. Szybka kolej miejska, S K M K trafiła, plus jeden dochodu i plus jeden repy za każdy domek i biuro. Nowe budownictwo już było. Dom nad jeziorem, bo dom nad jeziorem jest fajny, plus trzy repy, musi sąsiadować z jeziorem i plus dwa ludków za każdy, e, za każdą chatę, jaką mamy. Nowe budownictwo było.
Nieruchomość inwestycyjna, plus jeden człowieczek, plus jeden e, dochodu za każdy sąsiadujący domek. Hala stulecia już była, S K M K była, oczyszczalnia była, oczyszczalnia była, była. Wydział Ewidencji był, cmentarz, Urząd Celny używa granic, tak? Musi sąsiadować z granicą, plus cztery repy i dwa dolary za każdą istniejącą granicę. Urząd Celny znowu. Kolejny plan przebudowy też z A. Domek nad jeziorem. Urząd Wojewódzki. Plus jeden reputacji i plus dwa dolary za każdy nasz e, budynek. Urząd Wojewódzki i koler- Kancelaria Prawna. Dobra. I to były stare, nowe rzeczy. <clears throat> Kolejne stare, nowe rzeczy to cele. I mamy cele, żeby mieć najmniej wszelkich budynków. To się da zrobić. Oczywiście trzeba stawiać jeziora i granice. Najwięcej, suma największa, największa suma budynków, najwięcej biur, najwięcej e, granic i najmniej granic. No i przechodzimy do nowości. Zaczniemy od bonusów. Bonusy to e, takie ustrojstwo, które <clears throat> losuje się jeden z bonusów i układa, kładzie się go jawnie na szczycie stosu B. Czyli jeżeli wyczerpie się nam stos A i trzeba będzie wziąć e, pierwszy kafelek ze stosu B do rynku, na rynek, odpalamy bonus. I bonusy, e, bonusy dają nam do dochodu. I bonus daje nam dodatkowy dochód, daje każdemu graczowi, który spełnia warunek. Tu nie trzeba być najlepszym, nie trzeba być najgorszym. Każdy, kto spełnia warunek, dostaje dodatkowy dochód. I tutaj jak, jeżeli masz przynajmniej pięć reputacji, dostajesz trzy dochodu. Jeżeli masz przynajmniej dwadzieścia pięć dolarów, dwa dochodu. E, przynajmniej pięć dochodu, to dostajesz dodatkowy. Przynajmniej trzy zielone domki. Przynajmniej trzy fabryki. I jak widzicie, ten dochód jest różny, tak? Oczywiście, przypominam, zawsze jest tylko jeden. To nie jest tak, że są różne. Jeden bonus wystawiony, więc każdy jakby może się ścigać do tego bonusu. No, tutaj jeszcze jest taki jeziorowy i graniczny.
I misje. Misje działają podobnie jak bonusy, tylko kładzie się je na stosie C i odpalają się, kiedy zaczynamy stos C. I misje dotyczą reputacji, one dają reputację, tak? Plus trzy, jeżeli się ma pięć przemysłowych, jeżeli się ma pięć biurowych, pięć domków, a dziesięć reputacji, dwie granice, dziesięć przychodu, cztery jeziora, dziesięć, czterdzieści punktów, przepraszam, czterdzieści pięć dolarów albo pięć e, użyteczności publicznej. No i w końcu creme de la creme, jak dla mnie, a granice. O, czekajcie, troszkę odsunę, bo będzie mi potrzebne większe pole widzenia. Granice to zupełnie nowa, no, zupełnie nowe kafelki. One wyglądają tak. Podkłada się je, no, tak do miast w ten sposób. One muszą gdzieś tam e, po prostu być przyłączone. Pozwalają na zrobienie naprawdę dzikich rzeczy z miastem, bo te granice można kłaść w różny sposób. Kupowanie granic wygląda tak samo jak kupowanie kafelków z, z tego stosu ogólnego, czyli tych fabryk, domów i, i parków. Kiedy kupujemy granice, musimy odrzucić jakiś kafelek ze stosu. Oczywiście można z nich robić jeziora, tak? Z, z, musimy odrzucić jakiś kafelek z rynku. No i co tu mamy za granicę, tak? Każda granica ma swój koszt, ma swój, e, ma swoje działanie szybkie i tak, ła! I swoje działanie takie normalne, długie. Czyli tu mamy tory kolejowe plus jeden dochodu za, za każdy sąsiadujący e, fabryczny i e, biurowy. Mamy góry, które dają plus dwa reputacji za wszystko. Mamy plażę z reputacją i trzech ludzi za każdy sąsiadujący domek i biuro. Mamy sad z reputacją i dochodem. Mamy park rozrywki. Oczywiście zobaczcie, to wszystko, te granice bardzo ładnie mm, są zrobione. No to widać, to jest park rozrywki. Granic można mieć dużo, jest zatoka, baza wojskowa, bo czemu nie? Jest las, Jest e, centrum sportowe. Jest park narodowy. Jest pustynia. Daje dochód, ale trzeba niestety zapłacić. I moje ulubione skład opadów, odpadów radioaktywnych. Plus pięć dochodu, ale ludzie nam wymierają. No. I to tyle, jeżeli chodzi o to, co mamy w, w Suburbia Incorporated. Zapraszam na krótkie podsumowanie. Dobra, wiemy już, co jest w środku, wiemy już, jakie kafelki doszły i nowe rzeczy w Suburbia Incorporated. Co można powiedzieć o samym dodatku? Jest świetny, jest naprawdę rewelacyjny, naprawdę dodaje mnóstwo fajnych rzeczy do podstawki. Co prawda Suburbia nawet bez niego była, była świetna, to była chyba jedna z najlepszych, znaczy dla mnie była to najlepsza gra o budowaniu miasta. Z dodatkiem z Incorporated, no to jest już w ogóle, w ogóle bajka. Nowe kafelki miasta znakomicie współgrają z tym, co już było <clears throat> i, i dodają naprawdę fajne, fajne możliwości. Plan przebudowy, czyli te dwa kafelki czarne, no to, to niszczy system, tak? Kafelek za siedem, który za darmo potem można wymienić na dowolny kafelek i nie płaci się ani kosztu kafelkowego, ani kosztu, e, ani kosztu tego rynkowego z góry. No to jest, to, to jest, to jest nowy cel ludzi po prostu w trakcie gry. Kiedyś polowało się na agencję P R i na kasyno. Teraz do, do tej zwierzyny doszedł jeszcze plan przebudowy, no, który jest w zasadzie bezcenny. Tak? Co jeszcze? <clears throat> Granice. Granice tworzą z miast niesamowite, e, niesamowite układy. Kiedyś to, to się wszystko jakoś tak rozrastało w miarę kontrolowanie, coś tam. Natomiast z granicami to już jest dowolna dzikość serca, <laughs> że tak się wyrażę. Te miasta po prostu szaleją w każdą możliwą stronę i, i, i wyglądają obłędnie. Co tam mam jeszcze? Misje i bonusy. Misje i bonusy są o tyle fajne, że e, to nie jest coś, co powoduje jakby załamanie gry, tak? To nie jest coś, że wygrywasz misją lub bonusem. Znaczy, Daje to sporo, tak, bo dostajemy jakiś przychód, dostajemy jakąś reputację, ale my to bardziej postrzegaliśmy w trakcie rozgrywek jako mechanizm, który pozwala na dogonienie reszty stawki tych, którzy są z tyłu. Może nie tyle dogonienie, bo ta reszta stawki też może odejść taką misją czy bonusem o tyle samo, ale e, jakieś podniesienie się z kolan. Dodatkowo fajną sprawą <coughs> w tych misjach i bonusach jest to, że nie jesteśmy w stanie sobie przeszkodzić, bo to nie jest kto ma najwięcej, kto ma najmniej. Tutaj nie ma tych remisów, które są przy celach. Tutaj trzeba mieć przynajmniej coś, ileś czegoś. I jeżeli masz, to dostajesz, niezależnie od tego, czy inny gracz również taką misję czy bonus, czy bonus wypełnił. Co jeszcze? W zasadzie wszystko. Suburbia Incorporated to naprawdę porządny kawałek dodatku. Może jeszcze dwa słowa tylko o, o polskim wydaniu. Planszoweczka kropka p l miała spore perypetie z tym polskim wydaniem, bo tam było coś nie tak z wydrukami, były źle wydrukowane kafelki, to musiało być powtarzane, więc gracze musieli poczekać na to polskie wydanie, ale według mnie wydawnictwo wyszło z tego w zasadzie obronną ręką. Niektórzy co prawda narzekają jeszcze na, na jakość tego, co, co, co zostało dodrukowane, ale to, to naprawdę jest dyskusyjne, tak? Niektórzy, okej, będą się tego czepiać, będą to zauważać. Niektórzy nie zwrócą na to uwagi nawet, znaczy dopóty, dopóki im się nie pokaże. No zobacz, stary, przecież to jest nie tak. Wtedy będzie, a faktycznie. A do tego momentu wszystko będzie ok, zwłaszcza że gracze dostali dodatkowe, dodatkowe kafelki jako mm, przeprosiny, podziękowanie za to, że czekali od, od wydawnictwa i, i, i za to kciuk w górę na pewno. Okej, Suburbia bez pudełka, bo nie ma. A, świetny dodatek do świetnej gry, więc jeżeli lubicie Suburbię, to Suburbia Incorporated na pewno jest do, do kupienia i powinna się znaleźć na waszym stole. Jeżeli nie graliście w samą Suburbię, a chcecie budować miasto, to polecam, bo, no bo jest świetna i tyle. Okej. To tyle. Dziękuję za oglądanie. Subskrybujcie nas. Będzie tego więcej. Trzymajcie się. Do następnej wideorecenzji.